Witam na moim kanale. E, dziękuję, że przyszłaś, przyszłaś, zaglądnęłaś, zaglądnąłeś. Na moim kanale każdy dzień zaczynać będzie od wspólnej modlitwy i do tego Cię zapraszam, bo każdy poranek powinien e, zaczynać się od przywitania z Ojcem Wszechmogącym. To jest takie codzienność. Codziennie powinniśmy mówić naszemu Ojcu dzień dobry. Tak więc modlitwa jest podstawą każdego poranka. Odmów ze mną tą modlitwę. Ja jestem w drodze do pracy, jak widzisz. E, do pracy dojeżdżam rowerem, ale nigdy nie zapominam o modlitwie. Nigdy. Ojcze nasz, któryś jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za tymi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a także za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zgnoń do piekła. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Chroń mnie od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Za wszystkie dusze w czyści cierpiące. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ojcze Wszechmogący, kocham Cię. Jezu Chryste, kocham Cię. Duchu Święty Boże, kocham Cię. Najświętsza Maryjo Panno, Mamo naszego Pana Jezusa Chrystusa, kocham Cię. Aniołowie, archaniołowie i wszyscy święci w niebie, kocham Was. Tak modlę się każdego dnia. Amen. Amen, amen, amen. Życzę Wam błogosławionego dnia. No i mam nadzieję, że jutro też będziecie ze mną.